Kultowy samochód z V dziesięć pod maską. W tym nielicznym gronie znalazł się dzisiejszy bohater, czyli Dodge Viper. Dzisiaj kultowe, choć już nieprodukowane auto, ale dlaczego ktoś postanowił zrobić grę o jednym samochodzie, no i czy była dobra? Zaciekawiłem? No to wyruszajmy w trasę.
Siema, przedstawiam wam dzisiejszego bohatera, czyli Viper Racing. Ja niemal osobiście zapomniałem o tym tytule, ale dzięki pamięci mojego sąsiada przypomnijmy sobie jeszcze raz, jak to się grało w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym Viper Racinga.
Viper Racing był ambitnym projektem, ambitną grą, bo po pierwsze twórcy chcieli zrobić symulator wyścigowy, po drugie tylko o jednym samochodzie, a o Need for Speed Porsche nikt wtedy nawet jeszcze nie myślał.
No właśnie, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku była to jedna z lepiej ocenianych gier wyścigowych przez graczy, no ale jak w to się gra dzisiaj po tylu latach?
W menusach dosyć standardowo szybki wyścig lub kariera, którymi zajmiemy się za chwilę. Multi, co dzisiaj nie działa, powtórki, których nie używałem i opcje. A no i żeby nie było, rzecz jasna, ten piękny niebieski Viper w tle. I zanim przejdziemy dalej, to taki mały protip. Mianowicie w opcjach gry w zakładce Driving Aids proponuję ustawić wszystkie udogodnienia w taki sposób, jaki mam ja, ponieważ wspomagacze na full mega spowalniają auto na zakrętach, a ich całkowity brak w każdym trybie sprawia, że gra jest e, niegrywalna.
No właśnie, jak już kwestie techniczne mamy wyjaśnione, no to co nam daje ta kariera?
Viper Racing oferuje nam możliwość, oprócz nazywania nazwy swego profilu, wybór sposobu, w jaki chcemy się ścigać. Arcade, symulacja czy takie pół na pół. Dodatkową opcją jest włączenie bądź wyłączenie kolizji w grze i ja użyłem opcji kolizji, jak i trybu arcade, który, jak zaraz pokażę, nie jest taki bardzo arcade. Po tym istotnym wyborze i stworzeniu naszego własnego nowego profilu gry, Viper Racing przynosi nas do tak zwanego wirtualnego garażu, gdzie o dziwo mamy trochę do roboty. Eventy to po prostu kolejny wyścig, a ranking pokazuje nam naszą pozycję, czytaj nic nadzwyczajnego. Testowanie auta, uwaga, pozwala nam szok i zaskoczenie testować auto. Dobra, dobra, żarty na bok, bo to, co tutaj możemy robić w trybie kariery, jest dobrym pomysłem i pozwala nam się rozwijać, czyli tuning auta. Kupione części rzeczywiście mają wpływ na prowadzenie auta, jak i na jego przyspieszenie, więc tutaj głęboki ukłon dla twórców.
To, co lata temu dawało mi mega frajdę, to właśnie malowanie Dodge'a Vipera.
Dzisiaj jest to dość mocno prymitywne i po prostu słabe, ale przypominam, mamy rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty ósmy. Dla mnie to był wtedy tuning niczym z Szybkich i Wściekłych, którzy mieli się pojawić na ekranie kin za trzy lata.
Po tych istotnych wyborach, jak i omówieniu aspektów technicznych, naciśnijmy w końcu przycisk Race.
Każdy wyścig Viper Racing zaczyna się od czasówki i to od nas zależy, czy go przejdziemy i będziemy walczyć o lepszą pozycję startową, czy po prostu z niego wyjdziemy i będziemy zaczynać od pozycji ostatniej. Naszym oczom ukazuje się piękny tor, piękne modele samochodów, jak i otoczenia dookoła nas. No właśnie nie, jest bardzo słabiutko, patrząc na to oczywiście dzisiaj. Po pierwsze, chciałem odpalić ten tytuł w wysokiej rozdzielczości, ale po dwóch dniach kombinowania po prostu sobie odpuściłem. Po drugie, modele samochodów są puste w środku, co dzisiaj raczej bawi i budzi uśmiech politowania. A po trzecie, dużo obiektów na mapie jest zrobionych tak, by z daleka wyglądały w porządku, ale z bliska, no cóż. Naprawdę ciężko w to uwierzyć, ale na tamte lata ta grafika nie była najgorsza, a nawet była dobra.
Grafika grafiką, ale co z tym symulacyjnym modelem jazdy?
Naprawdę, powtórzę to drugi raz, ale ustawienia pokazane przeze mnie na początku w menusach to must have, by dało się w ogóle w to jakoś grać. Podchodząc dzisiaj do Viper Racing, tak jak do typowego symulatora, na pewno się zawiedziemy. Ja osobiście uważam, że dzisiaj to taka po prostu zręcznościówka.
Da się auto wprowadzić w poślizg, ba, nawet da się driftować niczym golfem na ręcznym pod Tesco.
Model jazdy wymaga od nas naprawdę sporo, więc nie jest on mega łatwy, przez co potrafi miejscami męczyć. Natomiast ten słynny i wychwalany model zniszczeń dzisiaj jest ok. Z jednej strony gra wymaga od nas czystej jazdy, nie uderzania w barierki czy przeciwników na trasie, ale z drugiej strony jadąc na przykład za szybko i wyskakując delikatnie z wniesienia, auto podczas lądowania może nam się uszkodzić. Kariera niestety staje się bardzo monotonna. Nie dość, że tras nie jest za dużo, to ich jedynym urozmaiceniem jest jazda w drugą stronę. Dodatkowo, jak na złość, duża ilość kółek potrafi po prostu zanudzić.
Wszystko ulega diametralnej zmianie po naciśnięciu szybkiego wyścigu. Quick Race.
Mamy do wyboru trzy okienka: samochód i tryb jazdy, trasę i ilość okrążeń, jak i rodzaj wyścigu i poziom trudności A I przeciwników. W trybie kariery im jesteśmy dalej, im nasza ranga jest wyższa, im nasza fura jest bardziej dopakowana, tym jest ciężej. Czym dalej w las, tym trasy są bardziej skomplikowane, fury przeciwnika są dużo szybsze od naszej, ale przede wszystkim musimy tłuc na przykład osiem długich okrążeń albo dwanaście troszeczkę krótszych. No hello. Natomiast tutaj dostajemy furę o takich samych parametrach co przeciwnicy i możemy na lajcie przejechać trzy kółeczka po prostu nie męcząc się.
Jest jeszcze jedna rzecz, którą możemy tutaj robić i jest to zmiana samochodu.
No właśnie, całe to początkowe pitu-pitu nie ma sensu, no bo przecież gra o jednym samochodzie powinna nie mieć innego wyboru, tak? I znowu istotną zakładką w grze stają się opcje łamane przez haki. Po prawej stronie mamy możliwość wyboru pięciu samochodów, choć, choć, choć no nie do końca, a po lewej inne cheaty. No właśnie, Viper Racing daje nam możliwość jazdy innymi samochodami, ale nie są one licencjonowane No bo nazwa sedan czy exotic nic nam, totalnie nic nam nie mówi.
Powiem to jeszcze raz. W latach świetności Viper Racing był uważany za symulatora jazdy.
To ja się pytam, kto wpadł na pomysł, żeby autem bonusowym w symulatorze jazdy był samolot? Serio, czerwony samolot? Gość, który na to wpadł, jest moim guru, bo jakie trzeba mieć jaja, by powiedzieć do szefa: ty wiesz co, szefie, ty może, może, ty może zróbmy samolot, co? Nie no, serio, to jest geniusz.
Czy dzisiaj warto zagrać Viper Racing? No powiem wam, że niekoniecznie.
Model jazdy jest męczący, często bardziej walczymy z samochodem niż nad nim panujemy. Kariera to walka z nudą niż po prostu czysta satysfakcja poprzez dużą liczbę okrążeń, jak i farmienie gotówki na upgrade auta. Graficznie jest bardzo słabiutko, jasne, to są inne lata, gdzie gry trzy D dopiero zaczynały swój żywot, no ale tak czy siak dzisiaj wygląda to biedno, biedacko. Biedacko. A I przeciwników nie jest jakoś wybitny. Widząc tył naszego samochodu dają ostro po hamulcach, a w ciasnych zakrętach, no cóż, każdy wpada w każdego.
Dla osób, którym odświeżyłem pamięć i mimo wszystko, mimo tego, co właśnie wam powiedziałem, nie zraziło to was i chcecie zagrać i spróbować, jak to się grało kiedyś lata temu w Viper Racinga, mam dla was dobrą wiadomość.
Gra jest już darmowa, a link zostawiam do niej wam w opisie. A, no i jeszcze jedna rzecz. Ja grałem ogólnie w formacie cztery na trzy, ale <laughs> nagrało mi się w formacie cztery na trzy, tylko to rozciągnęło na szesnaście na dziewięć i wygląda tak troszeczkę to gorzej, więc no, hmm, sorcia.
I teraz całkiem serio pytanie do was, czy kojarzycie tą grę, czy znacie ją, czy może jest to totalnie coś niszowego, co tylko ja znam i kojarzę i pamiętam? Piszcie śmiało, no bo jak zawsze komentarze należą to do was. Natomiast na dzisiaj to już wszystko. Dzięki za poświęcony czas, trzymajcie się do następnego i cześć!